Żółwik.
Pa.
No hej, pa. Witam cię, cześć w tym nowym pięknym dniu. <laughs> Pięknym dniu. Przy okazji mogę brata ciotecznego spotkać, tak jak teraz.
<laughs>
Tak, Michał, potwierdzasz, że jesteś bratem?
Potwierdzam, potwierdzam.
A przy okazji jesteś chrzestnym mojego brata, Damiana.
Tak jest. Damiana.
I też się spotkaliśmy na przejściu, także czasami warto nawet pomimo złej pogody po prostu <laughs> iść. Na ostatniej licytacji zebrano ponad 5000 zł, a ja tutaj pokażę tobie, nie mogę pokazać, bo teraz trwa rozmowa. Wziąłem, tylko no to są prywatne rzeczy, więc nie chcę. Milena, później Marcin z kanału Ojciec Dwójkich Dzieci i Kasię, wszystko opowiem. Ich łączę po to, żeby wspierać i pomagać <laughs> właśnie dalej i więcej. A ja sprzątam wszystkie te regulaminy, jadę na targi z kumplem, z Darkiem. Targi fotograficzne. <gasps> Gdzieś ja tutaj miałem bilet. Mam bilet, okej, właśnie.
Znany piotrkowski fotograf Dariusz Stawicki.
Dariusz Stawicki.
Darek, Dariusz nie, Darek.
A właśnie, tutaj mamy Darka, przyjechałem z Darkiem. Przyjechaliśmy. Gdzie przyjechaliśmy?
Przyjechaliśmy na jubileuszowe targi fotograficzne w Łodzi.
Dobra, zielone, okej. Idziemy, jest zimno, a ja nie wziąłem kurtki. Tutaj są targi, Expo, a tutaj jest parking. Tu jest między innymi parking i zawsze na tym parkingu jest problem z zaparkowaniem. Dlatego powiedziałem Darkowi, że zaparkowaliśmy w sukcesji, w galerii, która jest naprzeciwko. 3 godziny jest za darmo, dodatkowo.
Nie chcę pana wpuścić coś. Widzi pan?
Nie, chcę, żebyś zobaczył, z ciekawości mnie interesuje. A weź ten, Teraz tylko ustaw mi na twarz.
No powiedzmy.
Sprawdzimy tą, wiesz, głębię, dobra?
Dobra. Mamy to. Przód, tył. I zrobimy jeszcze tutaj na tło.
Właśnie przed chwilą z Darkiem testowaliśmy obiektyw. I to jest jaka chińska firma?
ssanyang, koreańska.
Samie? Koreańska firma, która jest o połowę tańsza do Canona. Podpięliśmy, tutaj przed chwilą też właśnie widziałeś u mnie. Chodzi o to, że jest niska wartość przesłony, czyli duża przesłona.
Eleganckie rozmycie tła, tak zwany bokeh.
Eleganckie rozmycie tła. Tam była przesłona 1,2 i to spowodowało, że bardzo, bardzo łatwo można rozmyć tło, czyli to, co jest za mną. I to, jak pokazywałem rękoma, to właśnie chciałem pokazać, że tutaj była ostrość, a zaraz chwilę dalej jest nieostre. Tylko trzeba pamiętać jedno, że wystarczy się przesunąć niewiele do przodu czy do tyłu i już jest zdjęcie wtedy mega nieostre. Coś za coś.
Tak zwana ostrość papierowa. Wtedy mamy ostrość tak zwaną papierową dosłownie na centymetry, na milimetry, tak? Czyli mówimy wtedy o ostrości papierowej.
O, już jest bardziej naturalny kolor skóry. W manualu.
A mogę się nagrać? Mogę tak... Czyli tak, tutaj robimy zdjęcie i co? I od razu wyjdzie?
Tak, i od razu wyjdzie.
Serio?
Serio?
Naprawdę?
Tak.
Ale mam się ładnie uśmiechać, czy jak?
Tak, tylko musi pan się troszeczkę cofnąć do tyłu.
Będzie widoczny aparat, czy nie?
Będzie widoczny. Uwaga, robimy?
Mam, przepraszam. Ale nie musimy wywoływać, bo mrugnąłem.
Nie, będzie okej. Zdjęcie się wywoła za około 3 minut.
A, czyli rozumiem, że tutaj się nie spogląda, nie ma żadnego wyświetlacza.
Tutaj mam tylko obiekt.
I co, będę miał pamiątkę?
Tak, dokładnie. Za około 3 minut wywoła się zdjęcie. Już powoli, powoli się wywołuje. Cena takiego aparatu około 500 zł.
500, tak?
Tak, 5 stówek. Kupujemy film, w którym znajduje się 10 zdjęć i cena takiego filmu około 40 zł. Więc wychodzi 4...
Czyli 4 złote za zdjęcie.
Tak, dokładnie.
Tylko tyle, że zobacz, już się robi. Tak kiedyś było, tak jak kiedyś zaczynałem w ogóle historię. Na targach spotkałem znanego fotografa, Tomka. Tak jest, Tomku?
Cześć, nie wiem, czy znanego, ale staram się być fotografem, tak.
Ściemnia. Zanzibar ostatnio, ty tam mieszkasz? Czy dlatego się spytałem Tomka, czy w ogóle jest w Polsce, bo
No tak, wszyscy się mnie o to pytają. Najczęściej jestem w Polsce, także hello, jestem tutaj. A Zanzibar to taki mój drugi dom i tam po prostu jeżdżę i odpoczywać, i robić zdjęcia. Coś dzisiaj tutaj też na tych targach pokażę.
byłeś w Kenii, ja byłem w Kenii. Ty byłeś w Kenii.
Byłem w Kenii, od Kenii zaczynałem moją przygodę z Afryką.
A tutaj, nie wiem, no ja sobie przeprowadzam rozmowę, a obok mnie stoją trzy ładne dziewczyny. Dziewczyny, powiedzcie mi, czym się wyróżniacie?
Kolorem czerwonym.
Kolor czerwony i czarny, tak? I są bardzo wysokie. Dziewczyny, a mogę koło was się przymierzyć? Przytrzymaj.
Nie ma problemu.
Mogę koło was się przymierzyć? Ile macie wzrostu? Ja mam 183.
Ja mam 1,76 m.
W szpilkach?
A w szpilkach 1,85 m. <laughs> Ale nie, teraz mam takie dosyć niskie szpileczki, więc myślę, że z 1,82 m. Do cicho.
Ja mam takiego drona, to jest czwórka, tak? Czwórka. Nie Pro. Ale on jest leciutki.
Tak w tajemnicy powiem, że tu jest pusta bateria, on waży ciut więcej, ale
A. Okej. I tutaj mamy kontroler, czyli różnica jest taka. Dla mnie byłby dużo lepszy, jak nagrywam vlogi, to po prostu wziąć w rękę. Malutki, leciutki jest. Dużo lepszy niż tamten. Naprawdę, mógłbym w kieszeni czy w torbę wrzucić, no ale niestety pojawił się zanim ja kupiłem tego swojego. Może następny <laughs> jak będzie, za rok, za dwa.
Stream może być nie tylko jeden, możemy streamować naraz w wiele miejsc. A
Że co, że jednocześnie mogę na YouTube'a i na przykład na Facebooka?
na Facebooka, dokładnie, oczywiście, że tak.
Naprawdę, tak? Zainteresowałem się strumieniami, tak? Streamingiem. Jest możliwość i myślę o tym, bo skoro idę w tym kierunku, że na razie powiedzmy jest jedna kamera, ale docelowo, o właśnie tak jak tutaj. Zobacz. Są kamery, ale tam jest takie urządzenie, które łączy kamery, na przykład z dwóch, z trzech, i jest realizowana transmisja na żywo, ale ze zmianą, tak? Ze zmianą kamery. Czyli tak jak w telewizji. To są drogie rozwiązania, bo to tam było minimum, na to trzeba by było wydać jakieś z kamerami włącznie, to zależy wszystko jakie kamery, około, nie wiem, 120 tysięcy, przynajmniej, tak na początek. Aczkolwiek, no wiesz, jeżeli to będzie się rozwijać i nadal będę tutaj, <laughs> będzie mi odbijać cały czas pod tym kątem tego YouTube'a, to na pewno takie rzeczy chciałbym robić. A gdzie jest, w jakich kolorach jestem? A, to tak na wyczucie. Dobra, czyli tutaj powinno być tu w dół, a tu idzie jedno, nie, dobrze idzie niebieskie. To, co teraz oglądałem, to była maszyna do koloryzacji filmów.
Działa tutaj? Dobra, ale robimy głupią minę, dobra? Nie tak poważnie jak wy.
Jak poważnie?
Okej?
To nie jest poważnie.
A ja muszę być...
Nie.
No bo ja, no bardzo, nie no, ja tak.
Ale tam kuci trochę.
Dobra, to jest odliczanie czy nie?
Tak, jeszcze drukuje się.
Zaraz, bo jeszcze drukuje się zdjęcie na razie.
Drukuje się, już? Jeszcze nie zrobione, już się drukuje? Ja cię kręcę, ale maszyna, super.
To jest czarno-białe?
Dobra.
Czarno-białe czy kolorowe?
Kolorowe, bo ja dobrze wyglądam. Nie, czarno-białe, bo mam czerwony nos. Nie, czarno-białe.
<laughs> Dobra, tak.
Czarno-białe, czarno-białe. Uwaga.
Odlicza się już.
Trochę, bo Arlety nie widać.
I nabijamy pośladki. Kolego, nie dotykaj mnie! Nie! Nie tutaj!
To nie wyszło.
Wyszło?
Jeszcze dwa. Daria!
A, jeszcze dwa będą, dobra? A teraz, słuchaj, a teraz takie smutne miny, dobra? Robimy. Dobra. Jeszcze mamy jedno.
No.
Jakiś pomysł? Szybki, szybkiej! A jeszcze dwa!
O nie!
Takie urocze.
Jedno!
Dobra, język, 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 język! Jak?
Poniósł.
Dobra.
Poniósł druku już.
Już koniec, ale wyjdzie to zaraz, czy nie?
Tak.
Poniosło trochę.
Zaraz zobaczymy tutaj.
Dobra.
To jedną dam wam, dobrze?
No.
A drugą zabieram dla siebie, ok?
Okej, dobra.
Zobaczycie, może kiedyś się przyda. Na razie, trzymajcie się, cześć wam.
The deep forest into the sun. In war, there's never an option to run.
To za mną to jest teleprompter. Wygląda to tak, tego nie widać, ale z tyłu jest, zobacz, tu jest kamera.
Tam jest wszystko na odwrót.
Widzisz? Patrz.
Wziąłem kiedyś po 8-9 latach pracy
Tu jest kamera, tekst leci, ale tej kamery stąd nie widać. Tak prezenterzy na przykład w wiadomościach prezentują wiadomości. Czyli leci tekst, którego nie widać w ekranie,
kulka na odwrót, obiektywy wyciąga się na odwrót, dwa używałem z baterią, bo nie mogłem od trzeciego, pierwszą da radę.
ale lektor po prostu sobie czyta, czy osoba, która prowadzi wiadomości, normalnie
Znaczy nie, trzymałem trawę.
czyta sobie. Także oni się nie uczą tego na pamięć, tylko czytają. Tylko tego tak nie widać.
Natomiast bardzo fajny mindmap teraz.
Dawaj, dawaj, bo live'a zaraz robię.
Miał trwać godzinę, potrwał półtorej godziny, bo okazało się, że zrobił wjazd do mnie Machonek Adrian, którego ostatnio skrytykowałem za to, że po prostu na wizji na Omegle, czy Omegle, nie wiem jak się mówi, w końcu czyta. No co, drunk streama zrobił, czyli streama, podczas którego pije, obraża inne osoby i tak dalej, i tak dalej. Nie mówiłem chyba tego w vlogu, ale może tylko troszeczkę powiedziałem. No i zrobił wjazd, znaczy wjazd w tym sensie, że pojawił się i gdzieś tam rozmawialiśmy, tak? I pojawili się też jego widzowie i to jest fajne, że <laughs> będę mógł mieć konfrontację właśnie z osobami, które oglądają takie vlogi. Ja nie mówię, że wszystko musi być idealne, ale wolałbym, żeby na przykład takich rzeczy nie było na YouTubie i raczej będę krytykować osoby w 100%. Będę osoby krytykować takie, które się naśmiewają z kogoś, wiesz, wyzywają, nie mają szacunku na przykład do dziewczyn albo do młodych osób. Dobra, koniec. Cześć Paweł.
Cześć Marcin.
A w ogóle w ten weekend mnie nie będzie, <laughs> gramy dwa mecze. Zrezygnowałem, odpuściłem sobie. Normalnie jeszcze bym grał, ale tak samo miałem, taką samą miałem kontuzję jesienią i to nic nie dało. Po prostu, niestety, po pierwsze, trzeba się rozgrzewać, trzeba pamiętać o tym, żeby się rozgrzewać. Popełniłem ten błąd, ale nie chcę popełnić ponownie i odpuszczam, no niestety. Chłopaki są do grania, jedynie co przyniosłem <laughs> swoją koszulkę różową, ten kolor lubię. A co jeszcze mogę powiedzieć? No to, że zrobiłem tego live'a. Pomyślałem sobie, że w sumie byłbym taką, że ja mogę być taką opcją ze względu na wiek, <laughs> że jestem stary, a widzów mam też młodych, że ja mogę być takim pomostem pomiędzy starymi a młodymi. Czyli postaram się teraz, będę jeszcze bardziej zwracać na to uwagę, żeby zrozumieć młode osoby i ewentualnie, żeby starsi też postarali się zrozumieć młodsze i odwrotnie, tak? Czyli gdzieś tam, żeby być pośrodku. Oczywiście nie chciałbym umoralniać i mówić im, młodzi, wy to ciągle robicie źle i tak dalej. Nie, nie, nie. Ale chciałbym też pokazywać, czego ewentualnie nie robić, tak? Albo odwrotnie też, starszym, jeżeli tacy widzowie będą, a pojawiają się coraz częściej, żeby im ewentualnie podpowiadać, że jednak młodzi coś tam chcą w jakiś sposób przekazać. No właśnie, i ja to przekazałem tak, na dzisiaj to już koniec, trzymaj się, cześć. Mam nadzieję, że odcinek był fajny i pamiętaj, że każdy vlog, praktycznie naprawdę każdy vlog, i czas, który poświęcam na nagranie go i później montaż, i komentowanie, odpisywanie właśnie i tak dalej, te media społecznościowe w różny sposób, wszystko mi zajmuje nie mniej niż 4 godziny. Średnio to jest 5 godzin, nieraz i więcej. Naprawdę tyle czasu mi, dlatego poproszę o lajka. To nic nie kosztuje, a moje filmy mogą się lepiej wypozycjonować. Trzymaj się, cześć i do jutra. Hej!
A, jutro mogę być w Zakopanem. Tak. Nie wiem, gdzie otrzymałeś takie informacje, szczerze, jak coś to mi zdradź, gdzie powiedziałem albo skąd masz informację, że koszulki będą tyle kosztować, bo z tego co wiem, to po pierwsze sklep jeszcze nie ruszył, po drugie, jeszcze nie mówiłem, ile będą kosztować koszulki, powiedziałem mniej więcej i zapewniam cię, że to jest połowa tego, co ty <laughs> napisałeś. The Aqua Unboxing, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Hacker, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. To dobrze mi ponosi fantazję, jestem osobą kreatywną. Natomiast znajdź mi 10 youtuberów, którzy współpracują, nagrywają z widzami. No dobra, znajdź mi 5 youtuberów, którzy tak robią. Nie, <laughs> dobra, wiesz co, żeby było łatwiej. To będzie na pewno dla ciebie mega proste. Znajdź mi 3 youtuberów, którzy tak robią. Jestem ciekaw, czy będą sześciolatkowie? Niedługo się przekonasz. Kamil Dudek, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Haker, pozdrawiłem cię, tak. Kamil Dudek, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Na pewno w jakiś sposób się oddaliłem albo przepracowany jestem. Batalex, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, byłeś pierwszy. Wiktoria Stróżyk druga, Patrycja Games trzecia. Znowuż kobiety działają i bardzo z tego powodu się cieszę. Jutro też się widzimy, jutro nowy piękny dzień. Trzymaj się, hej. Jutro zaskoczę też.